Dzień dobry kochani, dzień dobry, witam w środę dwudziestego drugiego października dwa tysiące dwudziestego piątego. Patrzymy, jaka energia na dziś. <clears throat> Rozpoczynamy, słońce moje, i patrzymy. Wszystkie nowe osoby witam bardzo serdecznie, kochani. Na playlistach są zakładki, tam są czytania i kwartalne, i miesięczne, tygodniowe. Wszystko jest ładnie opisane, także zapraszam do przeglądania. A tu zapraszam na runę dnia, na dziś, na środę. Co tutaj energie dla nas przygotowały? Jaka, jaka energia? Ingwaz. A więc dzisiaj dzień może niekoniecznie na rozpoczynanie nowych rzeczy, a raczej dzień na podomykanie spraw, na dopięcie czegoś, bo być może, że będzie taka możliwość, żeby właśnie jakąś sprawę zamknąć, coś dokończyć i poczujesz taką ulgę, że udało się coś tutaj dopiąć, ale jest to też energia przede wszystkim robienia planów, zastanawiania się, doprecyzowywania, więc takiego nowego początku, to jest tak jakby nowy etap rozpoczynał się w naszym życiu. I może miałeś plany, miałaś plany, warto je do, doprecyzować, tak? Więc nie jest to dobry dzień na to, żeby dziś ruszać z czymś nowym, ale właśnie jeszcze przemyśleć pewne rzeczy, zastanowić się, doprecyzować to, co chciałbyś, chciałabyś zrealizować. No jest to, jest to energia <clears throat> też takiego spokoju z duchową aktywnością, czyli też dużo takiego zastanawiania się, właśnie myślenia, medytacji, yy, modlitwy, bo to jest tak, jakbyśmy weszli w coś, w coś nowego, tak? Tak jakby w lepszy etap naszego życia i mamy szansę uwolnić się od walki z losem, czyli zostawiamy za, za sobą to, co trudne, złe, to, co nie służy, a no, chcemy rozpoczynać coś nowego, coś lepszego, zdrowiej, lepiej, yy, tak, inaczej. Yy, więc yy, dzisiaj może niekoniecznie yy, szarżujemy, yy, niekoniecznie łapiemy wszystkie sroki za ogon, bardziej yy, w ciszy, bardziej w zastanowieniu, yy, tak, co byśmy chcieli, yy, doprecyzowaniu, yy, tak, medytacji. Może ktoś z Was po prostu mieć urlop też i odpoczywać, tak? Jest to dobry dzień na właśnie regenerację. Też może ktoś przyjść z taką nieoczekiwaną pomocą, jeżeli tej pomocy będziesz potrzebował, potrzebowała. Też to jest też energia cierpliwości, tak?
Jeżeli jakieś tutaj działania podejmiesz, no to też masz y, powodzenie, uda się coś krechą y, czarną odkreślić i poczujesz taką ulgę, że udało się dokończyć to, co było do dokończenia. Dla kogoś to może być energia początku nowej pracy, tak? Możesz, możesz tutaj podpisywać jakąś umowę i będziesz czekał na rozpoczęcie tej pracy, albo pierwszy dzień po prostu będziesz w tej y, pracy. To jest y, y, energia spokoju, takiej równowagi. Jeżeli tej równowagi nie było, to dzisiaj ta równowaga może do Ciebie przyjść, albo fajnie, żeby też yy, pomedytować, spojrzeć głębiej w siebie, dać sobie czas na to, żeby pewne rzeczy tutaj uregulować. Dość taki szczęśliwy dzień w relacjach, tak, spokojny, harmonijny, uczuciowy. <clears throat> Może będzie tak, że będziesz potrzebował po prostu izolacji, takiego spokoju, bo rozpoczynasz coś nowego, coś właśnie inaczej chcesz, yy, albo po prostu będziesz z jakimś projektem ruszał i tutaj ten dzień taki będzie dniem, gdzie będziesz potrzebował tego spokoju, gdzie będziesz potrzebował troszeczkę się yy, wyciszyć, pomedytować, tak, żeby osiągnąć ten wewnętrzny spokój, i bo to pozwoli Ci też na lepszy wgląd w Twoje wewnętrzne życie, więc pozwól sobie na to, bo być może jesteś przed takim właśnie ważnym etapem, tak, który chcesz rozpocząć. Ten, tym etapem mogą być różne rzeczy, tak, nowa praca, nowy związek, yy, ciąża, yy, yy, realizacja jakiegoś nowego projektu, przeprowadzka, no cokolwiek, cokolwiek by to nie miało być, czy zmiana nawyków żywieniowych, zmiana y, sposobu y, postrzegania, y, no jest to na pewno energia też intensywnego rozwoju duchowego, tak, dla niektórych, y, więc <clears throat> jest tutaj to skupienie, jest tu ta medytacja, to taki kluczowy moment życia, tak, w którym może, może właśnie przyjdzie większe, głębsze zrozumienie, tak. Warto dać dzisiaj swoim marzeniom dojrzeć, żeby one tak mogły, mogły być, żeby móc później podejmować kroki w kierunku ich realizacji. A dzisiaj jeszcze warto sobie pewne rzeczy przemyśleć, jeszcze doprecyzować. Jeżeli myślisz o rozpoczęciu działalności, to jeszcze właśnie tutaj taki szlif porobić. Tak, jest to energia w ten sposób. No, yy, też yy, mówiąca o tym, o tym, żeby odzyskać nadzieję na lepszą przyszłość, tak? Jeżeli mało tej nadziei w tobie było, to yy, Ingwaz będzie przynosiła ci tutaj yy, taką dobrą, yy, dobrą gwiazdkę, tak, żebyś odzyskał tą nadzieję na tą lepszą przyszłość. I, i też jest to dobry dzień na właśnie złapanie tej łączności, tak, z, z górą, z, z siłą wyższą. Więc dzisiaj poprzez tą medytację, poprzez właśnie bliżej bycia tej górze, no to będzie takie, no, możliwość takiego naprawdę dobrego połączenia. Więc warto właśnie wyspokoić umysł, wyciszyć, złapać tą równowagę Tak, bo zaczynając od spokoju, takiego wewnętrznego spokoju, możemy wruszyć w każdą, w każdą drogę, tak? Bo ten spokój jest istotny i ważny. Bez tego spokoju nie ma szczęśliwego życia. Więc jeżeli chcesz coś zmienić w swoim życiu, to przede wszystkim to, żeby się wyspokoić, żeby znaleźć ten wewnętrzny spokój, żeby właśnie skupić się na tu i teraz, żeby odejść od tego, co, co nie służy, odciąć, uwolnić się od tego, czerpać z przyszłości tylko to, co najlepsze i tak z taką radością i przyszłością patrzeć właśnie yy, z tą nadzieją na, na, na przyszłość, tak? Yy, ale bardziej skupiać się właśnie na tu i teraz, tak? Jeszcze pewne rzeczy sobie przemyśleć, zastanowić się, doprecyzować, zmienić, bo to jest dzisiaj taki dzień na to, żeby wprowadzać właśnie, żeby skontaktować się z tą swoją podświadomością, żeby mieć też dobry kontakt z tą górą, żeby, żeby właśnie przychodziły do nas te, te rzeczy, które <clears throat> gdzieś tam chcielibyśmy, żebyśmy mogli też dostrzec, co jeszcze wymaga zmiany i z taką nadzieją właśnie iść w tą przyszłość. Przepiękna, przepiękna energia, tak, więc warto, warto z niej, kochani, skorzystać. Ktoś może poczuć po prostu uwolnienie też, od, ktoś może spłacić jakiś kredyt, tak, też ostatecznie finalizować właśnie jakieś spłacenie czegoś, jakiegoś zobowiązania, no i poczuje taką ulgę, takiego ciężaru, tak, to tak jakby zobrazować sytuację. Ale po-, pokazuje się taki aktywny wzrost wewnętrzny, tak, taka cierpliwość, taki spokojny dzień, taki bardziej w sobie, wyciszający, tak, skupiający, jakby <clears throat> dzień, w którym warto właśnie się skupić na modlitwie, na medytacji, tak, także tutaj taka cisza, taki spokój, tak, przed, przed nowym jakimś etapem w twoim życiu. To może być dzień przed ślubem, dzień przed narodzinami, dzień przed y, poczęciem, dzień przed zmianą pracy, tak, czy kilka dni. W każdym razie taki dzień przed, przed egzaminem też, tak, jeżeli masz jakiś ważny, istotny egzamin, y, czy będziesz bronił jakiegoś dyplomu, tak, to dzisiaj z takim spokojem, z takim spokojem. Wycisz się, przygotuj, tak, odetchnij, pozwól sobie na to głębsze spojrzenie w siebie. Taka energia dzisiaj dla nas. <laughs> Wczoraj nów, kochani. A więc po nowemu, od dzisiaj po nowemu. Czy to w postrzeżeniach, czy to w sposobie codzienności też, tak? Także wprowadzaj, wprowadzaj te zmiany, tak? Tutaj zastanów się, jakie te zmiany wprowadzić i ruszaj do przodu. Jesteś tego warty, pamiętaj, wiedz, że zasługujesz na otrzymywanie wszystkiego tego, co dobre, na wszelkie, na wszelkie sposoby, na wszelkie sposoby. A więc <clears throat> Otwórz się też na przyjmowanie, na docenianie samego siebie, na przyjmowanie z taką wdzięcznością. Jestem unikalna i bezcenna. Jestem dzieckiem Stwórcy, dlatego wierzę w siebie. Pięknie. Słowa mocy, które warto dzisiaj powtarzać, kochani, tak? I mamy jedyneczka, dwójeczka i trójeczka. Jedynka, dwójka, trójka. Jedyneczki. Na wszystko przychodzi odpowiedni czas. Dokładnie. Trzeba, przepraszam, ten czas sobie dzisiaj dać na to, żeby niczego nie przyspieszać, żeby bardziej być w tej modlitwie, medytacji, w tym kontakcie ze sobą, tak, yy, i żeby właśnie tutaj wyciszyć się, żeby jeszcze pewne rzeczy tutaj podochodziły, żeby przyszło tutaj zrozumienie, ta chęć właśnie tej zmiany, tak, także nie przyspieszamy niczego, tylko z cierpliwością, kochani. Kreuj pozytywnie, więc tutaj też to pozytywnie, yy, pozytywne myślenie i potrzeba wyciszenia, dokładnie adekwatne yy, energie do, do run. Kochani, niech to będzie taki dzień. Niech to będzie dzień przygotowania się do zmian w naszym w życiu. Dajmy sobie ten dzień takiego trochę odpoczynku, relaksu. Tak, odetnijmy od, od nas to, co, co nie służy, to, co trudne. Może tutaj pięknie <clears throat> pewne rzeczy się domkną i, i będziemy szczęśliwi, zadowoleni. Ci, co mają urlopy dzisiaj i odpoczywają, no to, to spokojnego, spokojnego dnia, kochani. Odpocznijcie, tak, ale pamiętajcie, żeby odzyskać nadzieję na lepszą przyszłość, żeby z taką pozytywnością patrzeć na tą przyszłość, bo to jest istotne i ważne, i pomyśleć właśnie poprzez ten głębszy, głębsze spojrzenie w siebie, poprzez właśnie ten spokój taki dostrzec, co w tym życiu swoim warto, warto zmienić i w jakim kierunku pójść, tak, żeby ta przyszłość była świetlana, żeby ta przyszłość była szczęśliwa. Wszystkiego co najlepsze, niech to będzie naprawdę piękny dzień dla każdego Ciebie. Ściskam mocno. MiMeRuna.